Czy w przedstawionej sytuacji doszło do nieustąpienia pierwszeństwa pieszemu?
No dobrze. Teraz zobaczcie, moi drodzy Państwo. Oczywiście my, bo z przejściami dla pieszych zawsze jest problem tego rodzaju, że my nie mamy prawa być w 100% pewni, że dokładnie wszystko zauważyliśmy i nie mamy mieć prawa też w 100% pewni, że pieszy nam nie przyspieszy. Ale w tej konkretnej sytuacji zobaczcie Państwo to, o czym mówiliśmy. Przejście jest rozdzielone, jest wyspa. Kiedyś się mówiło o tym, że ta wyspa dzieląca, jakbyśmy puścili jeszcze raz i tak zatrzymali, żeby tego pieszego jeszcze było widać, albo nawet tu możemy, jest wyspa, przejście jest podzielone na dwa przejścia.
Mhm.
Kiedyś mówiło się o tej wyspie, że jeżeli pieszy tu ma bezpiecznie, żeby poczekać, to mówiło się, że jako azyl dla pieszego, który może na tym. Zachowanie kierującego nie jest idealne, bo on przyspieszył, ale nie zmusił, nie wymusił pierwszeństwa na pieszym, ponieważ nie zmusił go ani do zmiany prędkości, ani do zmiany toru jazdy i tak naprawdę tak to wyszło płynnie, że trudno jest mówić o wymuszeniu pierwszeństwa. Tak? Chociaż, ale absolutnie bym Państwa nie, jakby bardziej bym zachęcał do takiego jednak traktowania tych pieszych priorytetowo.
On wyglądał, jakby się zatrzymał.
Zresztą też prawnie mamy to nakazane, że musimy ustępować pierwszeństwa pieszym.